Witam. Byłem w sklepie Media Expert osobiście i tam dowiedziałem się, że smartfon Samsung Galaxy A35 nagrywa w 4K 30 fps z optyczną stabilizacją obrazu. Ta stabilizacja działa tak, jak możecie zobaczyć na YouTubie. Tam youtuberzy nagrali ten telefon, jak sobie radzi. Gdy otrzymuje dobre warunki oświetleniowe, to zarówno jakość wideo, jak i optyczna stabilizacja obrazu działają bardzo dobrze. Natomiast jak te warunki się pogarszają, no to już widać takie stuknięcia, ale to każde smartfony ze średniej półki cenowej tak mają. A gdy mamy sztuczne światło uliczne, no to nawet flagowe jednostki tutaj już słabo sobie radzą z tym oświetleniem i jakość ich wideo jest przeciętna. Dowiedziałem się również, że smartfon ten posiada pamięć UFS 2.1. No trochę szkoda, bo liczyłem, że już będzie tutaj ten nowszy standard 3.1, ale cóż. Wracając do nagrywania, to ultraszerokokątny obiektyw nie obsługuje rozdzielczości 4K, tylko Full HD, więc na niego nie możemy się przełączać. Natomiast możemy się przełączać z obiektywu głównego w 4K na przedni aparat. I on nagrywa wideo powiedzmy tylko poprawnej jakości. Czyli wychodzi na to, że tylko obiektyw główny jest tym, który prezentuje dobrą jakość wideo. Podsumowując, taką jedną dużą wadą, jaką można się przyczepić co do tego smartfona, no to jest po prostu jego duży rozmiar i waga. No jest to smartfon nieporęczny, tylko taka dzisiejsza duża cegła. Obsługiwać go jedną ręką raczej będzie ciężko. A tak poza tym, no to uważam, że jest to smartfon bardzo dobry. Dlatego wystawiłbym mu ocenę 5-. Jeszcze się nie wypowiedziałem o Galaxy A55. Dokładając 4,5 stówy możemy zakupić właśnie Samsunga Galaxy A55 zamiast A35. No i pytanie, jakie się pojawia, czy warto? W A55 mamy aluminiową ramkę zamiast plastikowej. Mamy lepsze aparaty i możemy tam nagrywać w 4K również z aparatu ultraszerokokątnego, chociaż przełączanie między głównym a ultraszerokokątnym nie jest płynne i to trzeba zaznaczyć. Mamy tutaj już w standardzie 8 GB RAM zamiast 5. Wydajniejszy procesor Exynos 1480. Oczywiście zarówno A35, jak i A55 to kupujcie wtedy, gdy cena spadnie o te co najmniej 5 stów. Wtedy te telefony będą opłacalne.